Siema kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Specjalnie podniosłam tak okulary, bo idę na korektę brwi. Wyglądają one super, naprawdę jestem zadowolona. To nie mogę się doczekać efektu po korekcie, serio. Można by było nawet to tak zostawić, ale nie, nie, nie. Ja chcę korektę. Zobaczcie w ogóle, jaka pogoda. Taka sama pogoda była chyba podobna, nawet jak byłam na brwiach pierwszy raz. A na laserze jak byłam, to też była taka pogoda. A teraz też jest taka pogoda. Także taka pogoda sprzyja takim rzeczom. I dzisiaj mam taki trochę babski vibe, jeżeli chodzi o dzień, bo teraz brwi i zaraz z brwi jadę na paznokcie w końcu. Tu mi w ogóle cała zeszła z paznokcia cały top, więc nie mam topu, a w kciuku, którym trzymam telefon, nie mam nawet paznokcia. W sensie paznokieć mam swój, ale trzeba będzie to przedłużyć, bo się złamał. No. Odwieźliśmy dzisiaj dzieciaki, odebraliśmy drugi samochód, to znaczy mąż to robi. Ja go po prostu wyrzuciłam z samochodu, no i przyjechałam i za chwilę idę na brwi. Tam widziałam jeden komentarz, bo jeszcze teraz nie odświeżałam komentarz, że myśleliście, że to mój dzidziuś będzie. O Matko Święta, przepraszam Was, nie miałam nawet na celu zrobić żadnego clickbaitu, ale nic takiego, ale też nie wiedziałam, jak to w tytule ująć, a był to taki duży element tego. No potem wpadłam na pomysł, że mogłam napisać będę ciocią, no nie? Ale napisałam będzie dzidziuś, coś takiego i pomyślałyście, że to ja nie, ja powiem Wam, ja mam już w tym roku 36 lat. Raz, ja wiem, że kobiety zachodzą w ciążę w tym wieku i tak dalej i ja się nie czuję staro, ja się wręcz czuję bardzo młodo, mimo że mam bliżej 50 niż 20 już, tak, ale no, nie wiem, no powiem Wam, kochani, że czuję się bardzo młodo, no ale mam już te 36 lat. Dzieci mam już duże, Antoś ma już 10 lat, Laurka ma już lat 7, w kwietniu skończy teraz. No i jakoś sobie tego nie wyobrażam, nie chciałabym pakować się z powrotem, mimo że okres, jak moje dzieci były malutkie, jak były takimi bobaskami, ja się naprawdę, to się najbardziej realizowałam jako mama. Mnie to w ogóle nie męczyło. Ja uwielbiałam być mamą bobasów, ale teraz nie chciałabym już, po prostu nie chciałabym. Jeżeli dziecko by się pojawiło, to powiem Wam, przyjęłabym je z otwartym sercem i wychowałabym w miłości, ale Ale no nie byłaby to jakaś taka nowina, że skakałabym na początku pod sufit, bo no nie planuję dzieci. Moje dzieci oboje są z miłości, zaplanowane i tak dosłownie tak jak chciałam, żeby to było, bo chciałam mieć pierwsze syna, drugą chciałam mieć córeczkę. Udało mi się to, plan w 100% zrealizowany i nie chciałabym go realizować ponad stan. Uważam, że wychowanie dzieci w dzisiejszych czasach jest w ogóle bardzo trudne. Mierzę się z tym teraz i nawet jak nie obawiałabym się tego okresu takiego początkowego, to później bym się obawiała, że już bym była taka starsza i chciała już osiąść na laurach, tak mieć spokój, a miałabym na wychowaniu, wiecie, takiego wchodzącego w okres buntu nastolatka i tak dalej. Nie, myślę, że nie. Nie chciałabym. Ja wiem, że są kobiety w moim wieku, które dopiero zaczynają przygodę z macierzyństwem. Teraz bardzo często dziewczyny decydują się na dzieci dopiero po 30. Okej, fajnie, nie zazdroszczę ogólnie. Ja dzieci miałam planowane, Laurę, Boże, Antosia urodziłam jak miałam 26 lat, Laurka jak miałam 29 też, więc nie byłam jakaś bardzo młoda. I mam teraz duże już samodzielne dzieciaki. Laura idzie do szkoły, za 8 lat mój syn będzie pełnoletni, a ja będę miała 44 lata, więc będę w kwiecie dosłownie, w pełnym rozkwicie wieku, dlatego podobno w ogóle życie zaczyna się po 40. Więc nie, jestem już naprawdę, w ogóle jadąc na wakacje jest to już zupełnie inny wymiar. Dzieciaki umieją zająć się same sobą, dzieciaki umieją iść sobie nałożyć same jedzenie. No, jest to coś zupełnie innego, inny wymiar już rodzicielstwa, macierzyństwa. I ja cieszę się, że podjęłam taką decyzję, że od razu zdecydowaliśmy się na dzieci, nie czekaliśmy długo, że aż urodzi się Laurka, tylko 3 lata różnicy jest między dziećmi i uważam, że tak jest okej i tak jest dobrze. To nie znaczy, że ktoś, kto decyduje się na dzieci później, podejmuje w moim mniemaniu jakąś złą decyzję. Nie, absolutnie nie. To jest wybór każdego. Ja po prostu mówię z swojej własnej perspektywy, że cieszę się, że to dziecko te dzieci urodziły się wcześniej i są już takie duże i samodzielne, a będę super ciocią, będę miała pod nosem takiego bobasa, więc sobie, wiecie, pojadę, poużywam, poniuniam takiego małego dzićka, no i pojadę do domu <laughs> i będę mieć spokój. No, tak to wygląda. No, ale fajnie. Fajnie. Niech się dzieci rodzą tym, którzy jeszcze ich nie mają. No, tak. A w ogóle mój dom jest za mały na kolejne dziecko. Idę. Piękna robota. Nawet są mniej podrażnione takie i jaśniejsze niż za pierwszym razem. Boskie. Aj. Super są. Naprawdę jestem zadowolona. Tu mi trochę uzupełniła, ale ja tak coś czułam, że tu mi ten pigment za pierwszym razem tak słabiej złapie, bo ja tam miałam nawet taką... Ale to, jak moje brwi wyglądają, odkąd się nimi opiekuje Weronika, a jak wyglądały przed tym, jak do niej przyszłam, to o czym sama nawet mi mówiła, to jest niebo a ziemia. Super. Usta spierzchnięte. Mogłam ją poprosić, żeby mi dała szklankę wody, ale jakoś nie pomyślałam, a chcę się w sumie pić, teraz tak do mnie dotarło. Dobra, która jest godzina, bo ja muszę jechać na paznokcie. Proszę, jakie remonty na plantach w Oświęcimiu. Będziemy spacerować, jakiś park powiększają. Dobra, jadę. <laughs> Jaj, moje brwi. Tak, kochaneczki, to jest kolejny dzień tego vloga. U nas pogoda paskudna, pada od wczoraj. Ech, nie kłamię, pada cały czas. Wyczyszczeni. Ja brewki mocne, bo po korekcie, jak widać. A, no i nie pokazałam Wam, jakie mam pazurki. Takie. Takie. Ładne, nie? Takie wiosenne. Bardzo ładne. I tu mam takie kwiatuszki. Nie wiem, czemu mi się tak ręka trzęsie, chyba mi ścierpła. Ogólnie mi się ręce trzęsą, ale... No, więc tak to wygląda. Pada brzydko. Robię dzisiaj carbonarę na obiad, a potem jedziemy na Unię. Trzymajcie kciuki. Muszą wygrać. Jezu, muszą wygrać ten mecz, bo ja chyba zwariuję. Muszą wygrać dziś ten mecz. Muszą.
No i jutro najlepiej też, ale ja jutro nie jadę na mecz. Zostanę w domu, moi jadą na mecz, ja dzisiaj jadę. Jutro nie jadę. Patrzcie, jaki mam fajny kubek. Mąż mi przywiózł z pracy. Taki, wiecie, i fajny na kawkę do auta i na zupkę. Jakiś, nie wiem, co to jest, bo to po norwesku. I działam sobie tu, ogarniam trochę i słucham sobie czegoś tam, jakiegoś podcastu czy czegoś. Powiem Wam, że brwi wczoraj, w ogóle sam nie opowiadałam Wam o odczuciach po, no to powiem Wam tak. Mam wrażenie, że bolało mnie bardziej niż za pierwszym razem, ale wiecie, no macie takie dni, że jesteście bardziej wrażliwe i tak dalej. Bardziej mi na pewno oczy łzawiły i mi się kichało, ale niż za pierwszym razem. No nie wiem, może ta skóra jest, wiecie, mimo że to już 2 miesiące tam delikatniejsza teraz, więc troszeczkę mnie bardziej bolało, a i miałam na początku to uczucie takie ściągnięcia, a nawet mnie szczypało, a dzisiaj już nic, dzisiaj już totalnie nic mnie nie szczypie, nie boli, także będzie, mam nadzieję, się szybko, fajnie goić. No i zobaczymy efekt po korekcie, ale jestem, wiecie, przed korektą już byłam bardzo zadowolona, a co dopiero jak się to wygoi wszystko pięknie, ładnie. Jeszcze potem jak już, no muszę się jakoś terminowo ogarnąć, bo chciałabym iść na rzęsy, ale zastanawiam się, czy dopiero pójdę i zacznę na ten sezon robić rzęsy od maja, przed komunią, czy już sobie zrobię przed świętami wielkanocnymi, może już bym przed Wielkanocą sobie zrobiła te rzęsy. No nie wiem, tak mnie kusi trochę, żeby sobie zrobić. No i co, kochani, muszę zająć się zaproszeniami, które mam już zrobione, ale muszę je wydrukować. Czekam na paczkę, aż mi koperty przyjdą, żeby sobie też, wiecie, ten wymiar tak dokładnie dociąć. I będzie trzeba pozapraszać gości na komunię. No już powoli o tym myśleć. A przede wszystkim w czym ja pójdę na tą komunię. Dla Laurki mam sukienkę, ale chcę mieć też taką alternatywę, jakby nie było pogody. Patrzę za to okno i mam nadzieję, że my będziemy mieć piękną pogodę na komunię. Wiecie, to jest dopiero połowa marca, ale w maju też może się zdarzyć taka pogoda. Miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki, żeby było pięknie, żeby dzieciaczki miały piękną pogodę na ten dzień. Dobra, ja sobie tu trochę poogarniam właśnie. Posprzątam, żeby był porządeczek. Zrobimy może jeszcze test mikrofonów, które mój mąż kupił. To znaczy on to bardziej dla siebie kupił, bo może będzie miał kanał też, ale to bardziej taki związany z przedsięwzięciem, którego się stwierdził, że podejmuje.
I z działalnością, którą chcę rozpocząć, ale o tym może troszeczkę więcej później, więc to znaczy może nie dziś po prostu, więc może jak będzie coś już wiadomo, to na pewno dam Wam znać. Dobra, działam, ogarniam tu, bo nie mam czasu, potem muszę zrobić tą carbonarę jeszcze, żebyśmy zjedli przed wyjściem, bo musimy jechać 2 godziny wcześniej. Mecz jest na 18:30, my o 16:30 już wyjeżdżamy, bo będzie po prostu ciężko sobie usiąść na zasadzie takiej, żeby razem usiąść, a bierzemy jeszcze kolegę Antosia, więc tym bardziej musimy wyjechać wcześniej. Siema kochani, kontynuacja vloga. Mamy sobotę. Wiem, że światło jest złe, ale dajcie żyć. Dajcie żyć. Jest jak jest. Lepiej nie będzie. Polski hokej już włączony. Nie ma mnie na meczu, bo nie wiedziałam, czy pójdę. Nie kupiłam sobie biletu. Mąż kupił dla siebie i dla dzieci. Wczoraj byłam na meczu. Było przepięknie. Piękną oprawę zrobili. Było pełne lodowisko ludzi. Pełne lodowisko ludzi. Nie wiem, ile tam wchodzi, 3,5 tysiąca, 4,5 tysiąca, nie wiem, no, ale było pełne lodowisko ludzi. <coughs> Niestety przegraliśmy i to ponieśliśmy sromotną porażkę. GKS zdecydowanie miał przewagę, także stan rywalizacji 2-1, są to play-offy. Kto nie wie, no to chodzi o to, że gramy o półfinał. W tamtym roku zdobyliśmy mistrza Polski. Teraz gramy o półfinał. Wygraliśmy mistrza Polski właśnie z Katowicami, ale to był zeszły sezon. Teraz walczymy właśnie o finał. Jesteśmy w półfinałach, walczymy o finały.
No i powiem Wam, że no na razie jest 2-1 dla Katowic. Przegraliśmy 4-1, ale pierwszy mecz tej rozgrywki był w Katowicach i myśmy wygrali u nich 4-1. Teraz my przegraliśmy 4-1, więc liczę na to, że nasza drużyna da dzisiaj z siebie wszystko, bo kolejny mecz u nich i oby było 2-2. Oby było teraz 2-2. O, w sensie, żebyśmy wygrali, wtedy się stan rywalizacji wyrówna na 2-2, bo tak, to powiem Wam, że ja już nie oglądam nawet, bo dla mnie to jest taki stres, ja nie wiem, ja przeżywam takie emocje sportowe jakoś niesamowicie. Jakbym była nie wiadomo jakim kibicem, kibicuję jak najbardziej. Jeszcze dzisiaj, wczoraj jeszcze jak wyjeżdżaliśmy z lodowiska, to jeszcze można było online bilet ustrzelić na jutro, ale nie kupiłam, no i dzisiaj już jak weszłam, to już nie było. Mogłabym kupić w kasach, ale musiałabym stać, wiadomo, dzieciaki by weszły wcześniej z moim mężem i by sobie już usiedli, więc mogłam jechać też do kas, ale bałam się, że będą bardzo duże kolejki do tych kas i będę tam nie wiadomo ile stała, więc stwierdziłam, okej, dobra, tak ma być, zostaję w domu. Zostaję w domu, będę oglądać w telewizji, może to lepiej dla mnie, bo wczoraj to mnie emocje tam tak ponosiły. No bo wiecie, sport nie zawsze wiąże się z tym, że się gra fair play. I no ale no przegraliśmy, bardzo szkoda, bo oprawa była piękna, kibice kibicowali z całych sił, ile mogli, cały czas moja Laura kibicowała, no to był po prostu hit, no ale przegraliśmy, trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej i dzisiaj walka, dzisiaj ogień, wojna, mam nadzieję, że nasi zmiażdżą ten mecz, po prostu zmiażdżą ten mecz. Także raz, dwa, trzy, niedługo zaczynamy hokejowe emocje. Tak. 0!
Otwierają wynik tego spotkania.
Oby tak dalej!
No chyba zasłonięty był też Kamil Sadłocha, przepraszam. Do Erika Hopelta.
Takie mamy. Do klaskania, ręce nie bolą.
Sadłocha. Nie mogą zabrać Lodowca Katowiczanie.
Powiem Wam, że no sytuacja wyglądała dramatycznie. Na początku żeśmy wygrywali 1-0, potem było wyrównanie do 1. Ja czy ja sobie coś tu z brwiami nie zrobiłam? Wyrównanie na 1-1, potem było znowu 2-1, potem 2-2, wygraliśmy na szczęście ten mecz, ale powiem Wam, że jeden z goli i powiem Wam tyle. Święta Rita, patronka spraw beznadziejnych, nigdy mnie nie zawodzi, jak ją proszę. Nigdy mnie nie zawodzi. I mówcie, co chcecie. To jest mój talizman. Święta Rita to jest mój talizman. Siadłam na schodach Jak oni to wyrównali, a naprawdę Katowice grają bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Są szybką drużyną i no naprawdę nie można im powiedzieć, że są słabi. I obyśmy wygrali z nimi w Katowicach. Oby, oby po prostu. Ale ja sobie normalnie medalik Świętej Rity zamówię, bo siadłam na tych schodach i mówię tak, tak powiedziałam sobie 3 razy, pomóż im Święta Rito, pomóż im Święta Rito. Jak to powiedziałam trzeci raz, to wpadł gol na chyba 2-1 wtedy? Nie wiem już, nie wiem, ale wyszliśmy znowu na prowadzenie, także oje, wygraliśmy. Także jest dobrze, jest dobrze, mega się cieszę. No i mówię Wam, jak jesteście tylko wierzący, jak wierzycie i nie czujecie się mocni w tym, żeby o coś prosić, że wiecie, gdzie my prosić o coś Boga, ale no naprawdę Święta Rita ma moc, ma tą moc wstawienniczą i naprawdę ona mi tyle, wiecie jak ona mi tyle razy pomogła, tyle razy pomogła i ja nie chcę tu żadnej herezji głosić, ale ja po prostu czuję tą pomoc i po prostu jak się wierzy, wiecie o co chodzi, w tą energię, to to daje takiego kopa i wygrali. Jest! KS Unia, jao. Dobrze, dobrze, byle, jeju, no naprawdę, bronimy mistrza Polski i wiem, że wygra lepszy, ale chciałabym, że jeżeli nawet mamy przegrać w finałach, to w finałach, a nie w półfinałach, żeby stracić tego mistrza, ale oczywiście ja liczę, że wygramy te mistrzostwa. No znowu obronimy mistrza Polski. No ale no nie no trzeba przyznać, że przeciwnicy są twardzi i hardkorowi. My walczymy o półfinał z Katowicami, natomiast Tychy z Jastrzębiem i też jest rywalizacja na razie 2-2. Cieszę się, bo to męczy obie drużyny, a nie wiecie, że jedni odpoczywają i czekają sobie tylko na finał, tylko jest ta równowaga i sprawiedliwość zachowana. No i teraz mecz w Katowicach. Nie na swoim lodzie, nie ze swoimi kibicami, ale mam nadzieję, że nasze chłopaki poczują tą energię od nas i wygrają. No niech wygra lepszy, ale to dalej rywalizacja się nie kończy i nie jedziemy do tych Katowic z wynikiem 3-1, wiecie, po sromotną porażkę i Katowice w finale, tylko jedziemy walczyć dalej o ten finał. O Jezu, dobra, wiem, że Was to pewnie nie interesuje, ale w ogóle ten wtorkowy mecz możecie oglądać na jedynce, w TVP Sport. Będzie transmitowane, o wielki, wielki TVP Sport. Szkoda, że nie promują hokeju, to jest świetny sport.
I naprawdę poświęcają tyle czasu na tę beznadziejną piłkę nożną, a na hokej tak mało. Dobra, ja się postaram uklepać jakąś kolację mojej rodzinie, ale jest rosołek i jest chłopski garnek, który dzisiaj zrobiłam. Nie wiem, dzwonię do nich. Nie, serio, tym iPhone'em nie da się nagrywać w ciemności, ale to nie jest nawet wina, tylko bardzo psuje jakoś ta szybka, którą mam. Dość taka gruba i ona naprawdę psuje jakość i poświęcę się i kupię folię następnym razem, żeby miała dziurkę. Czy ja coś sobie nie zrobiłam w brwi? Jak hit, a w ogóle strasznie się łuszczę tu i tu po tych kremach, ale o, teraz będzie trochę lepiej. Dobra, moje dzieci zażyczyły sobie tosty, tylko nie mam chleba tostowego, ale mam świeży chleb, więc zrobimy chlebuś. I zamówiłam sobie ten medalik. Zamówiłam. I ja go będę, ja powiedziałam, ja sobie zamówię medalik, tylko święta Rito, proszę. Ja normalnie będę orądowniczką teraz, mówię wam. Święta Rita, Jezu, taka głupota mecz, ale jej, naprawdę. O swoich się walczy. <laughs> Nawet modląc. Nawet, no nie musielibyście tu być, albo przyjedźcie kiedyś na mecz, na hokej, na Unię, jak macie możliwość, jak nie byliście, no to przyjedźcie, to zobaczycie, o co chodzi. No. Ale wiecie co? Cieszę się, że mój mąż stwierdził, że ze mną nie da się oglądać meczu, to raz. Dwa, <laughs> i się nie nadaje w ogóle do oglądania meczu, bo ja się wykończę, kibicując komuś. Wiecie, jakikolwiek bym mecz nie oglądała i kibicowała swojej drużynie, czy to nawet dzieci jak grają, to ja już... Ja jak nie muszę na Antka mecze jeździć, to nie jeżdżę. Bo ja bym tam po dzieciach cisnęła. I no, jakbym była facetem, to chyba bym była kibolem <laughs> takim typowym. Naprawdę, zagorzałym kibolem. Jadą już, wyjeżdżają tam chyba z parkingu, no bo widziałam, że znowu było pełne lodowisko ludzi. Nie wiem, czy też tak pełne jak wczoraj, ale pełne, pełne. I myślę, zresztą no nie mogłam biletu kupić, także bilety się wyprzedały przez internet. Oby, oby. Jutro Laurcia idzie na urodzinki, więc teściowa nas zapraszała, no ale nie pojedziemy właśnie, no bo Laurcia na urodzinki, jedynie oni mogliby wpaść. Ale nie wiem, jak to będzie.
Hejka przy niedzieli. A ty co, nie wyjdziesz? Nie dość, że tak zimno. Co, zacięło się. No. Popatrz, ubrudziłeś już kurtkę lodem. Zimno chyba 5 stopni, a on lod daje. Idzie do kolegi, zabierze rower przy okazji. O nie, o nie. Nie mówcie, że goście jadą. Nie, tylko nie to. Nie, oni jadą na pewnie ten gorzkie żale. Gorzkie żale, przybywajcie. Sama jedzie. <laughs> Sama jedzie, ty. Sama jedzie. Zawzięła się dziewczyna, modli się. Modli się o to dzieciątko. Dobrze, niech się modli. Ja też się modliłam. Więc niech się modli dziewczyna. O dzidzie zdrową. No miałam iść na gorzkie żale też. Z nim, bo to jest komunista przecież, w sensie do komunii idzie. No ale nie idziemy, no, na gorzkie żale. I tyle. Dobra, zadzwonię do teściów, bo nas zapraszali, ale no Laurka ma urodziny, jeszcze godzinkę, o 16 kończy. Ja będę zarabiać na pizzę. Mój chłop poszedł na spacer. O, powiem wam, ale dobrze w domu być samemu. Ja pieprzę, no powiem wam, jestem tak przebodźcowana cały czas czyjąś obecnością. Wiecie, no niby Antek w ogóle idzie prawą stroną drogi. No gamoń.